Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot i zapraszam wodniki i wodniczki do czytania na czas od szesnastego do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. E, drogie wodniki, to jest e, czytanie ogólne, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie tym osobom, które miały usłyszeć czytania. Pamiętajcie o włączeniu dzwonka i subskrypcji. E, nie zapomnijcie, kochani, oglądnąć też, odsłuchać znak Wasz księżycowy, Wenus oraz ascendent, aby mieć pełny wgląd na to czytanie na czas do końca czerwca. Pamiętajcie też o pozostawieniu łapki w górę i komentarza pod filmem. Sprawdzamy, co dla wodników i wodniczek od szesnastego do trzydziestego czerwca. Wodniki i wodniczki. Co, kochani, dla Was? Wodniki i wodniczki. Ok, robaczki. Sprawdzamy, jaka Wasza energia. W jakiej będziecie energii? W energii trójeczki buław. Energia trójki buław. Moi drodzy, praca i finanse. dziesięć pentakli. Co u singli? U singli ósemka mieczy. Co w związkach? Cesarzowa w związkach. Co będzie nieoczekiwanego? Tu jest karta śmierci. Moi drodzy, rada, wskazówka, wynik. Rycerz buław. Rycerz buław. Ok, a w tle? A w tle mamy głupca. Proszę bardzo, wasza karta. Piątka mieczy, dwójka mieczy, dziewiątka kielichów, siedem pentakli i gwiazda, i gwiazda. Tu król mieczy to wy, gwiazda to wy, głupiec to wy, moi kochani. <clears throat> Wszystkie wasze karty są tutaj. Um. Ok. To, co powiem zaraz o tle. Najpierw zaczniemy od waszej energii, od trójeczki, od trójki buław. Moi kochani, wyłączycie siłę, połączycie z kimś siłę, najprawdopodobniej z drugą osobą i stworzycie naprawdę mm, albo silną relację, silną więź, albo silny taki team. E, tu będzie duża siła, tu będzie spora potęga, e, ale to jest, kochani, w konkretnym celu, bo będzie też spory wysiłek. Być może przed Wami jakieś spore przedsięwzięcie.
co do którego warto połączyć siły. <clears throat> To po pierwsze. Następnie możecie być w podróży, możecie, kochani, poszerzać swoje horyzonty myślowe. No, możecie stać się osobą bardzo kontaktową, ale też bardzo dynamiczną i to będzie takie wszystko, wy w ogóle będziecie mocno zaangażowani. I teraz albo będziecie zaangażowani na wszystkich płaszczyznach z jedną konkretną osobą, z jednym konkretnym przedsięwzięciem, albo po prostu będziecie zaangażowani w jakieś dwie relacje, dwie znajomości na przykład, <laughs> ewentualnie, no, może ktoś mieć dwa związki, dlaczego nie? Kochani, jesteście, stoicie u progu pewnej szansy. Oczekujecie też efektów z wcześniejszych działań. Tu to jest tak, jakby osoba stała i czekała. Albo na efekt, na rezultat, albo na czyjś przyjazd, przypływ. A jest taka możliwość. E, moi kochani, to jest szczęście, które wkrótce nadejdzie. Czekacie na to szczęście, wy je widzicie, ono jest już blisko dosłownie. E, I widoki są dobre. <clears throat> E, być może planujecie mm, jakąś podróż. E, to może być planowanie podróży, no może być planowanie urlopu na przykład, tak? Ale to może być też taka, takie planowanie podróży w przyszłości. To może być przygotowywanie się, planowanie, przygotowywanie się do podróży w przyszłości. To niekoniecznie musi być na jakiś najbliższy urlop. Moi drodzy, Wy przede wszystkim jesteście tutaj mocno nastawieni na współpracę, na jakieś poszerzanie, powiększanie kontaktów zawodowych. I to jest tak, że Wy już zrobiliście to, co w Waszej mocy i teraz tylko czekacie na realizację Waszych pragnień. Także czekacie na rezultat działań i, i pragnień tak naprawdę, <clears throat> czy to się już właśnie zacznie realizować. Tutaj w zasadzie jesteście w czasie, który nie wymaga już od Was żadnych decyzji. To jest tak, jakby byście już podjęli decyzję i oczekiwali na rezultat, na działanie po prostu. Także tutaj już niczego obecnie nie przyspieszycie. E, moi kochani, osoby, które są w związkach, w relacjach, dalej budują relacje, związek. E, I w ogóle to jest tutaj zaangażowanie Wasze. I teraz tak, osoby, które są singlami, no to dla Was jest to energia, że Wy zaczynacie z kimś spotykać się, randkować, rozmawiać, po prostu poznawać się, tak? Tutaj rozwijacie znajomość. Osoby w relacjach, w związkach mają bardzo dobre perspektywy, dogadujecie się i tutaj powstaje pewne porozumienie. Więc są i nowe kontakty towarzyskie i jest porozumienie osób w relacjach, w związkach. W pracy mamy dziesięć pentakli. W pracy, słuchajcie, jest sukces, bardzo duży sukces. No, sukces tak olbrzymi, że trudno o większy. Osiągać, osiąg, Wy osiągacie, jak, znaczy, wiecie, to nie jest tylko praca, bo to jest obszar pracy i finansów, więc to dziesięć pentakli niekoniecznie musi odnosić się do pracy. Może się po prostu odnosić do sfer finansowych akurat tylko u Was. I to może być bardzo mm, ugruntowana stabilizacja, taka osadzona nie tylko na Wasze pokolenie, ale nawet i na przyszłe pokolenie, czyli jakby bardzo takie wieloletnie zabezpieczenie na przyszłość. I tu może pokazać się ta stabilizacja. Może tu się pokazać u kogoś wymarzony zawód. Mhm. Że ktoś osiąga, dostaje, nie wiem, tytuł, <clears throat> zdobywa już jakiś zawód, jakiś dyplom, <clears throat> że może rozpocząć wykonywanie zawodu po tym dyplomie, udało się coś osiągnąć. Nie wiem, na przykład ktoś jakiś doktorat robił, może i na lekarza, na doktora, może na innego doktora, doktora jakichś innych nauk na przykład. No tutaj udaje się coś wielkiego zdobyć i to jest osiągnięcie tego wymarzonego zawodu. Moi drodzy, są osoby, które będą kupowały nieruchomość. Są osoby, które mają tutaj na horyzoncie sprawy spadkowe, czyli dziedziczenie, sprawy majątkowe, spadkowe, dziedziczenie. Tu może być spadek, tu może być no po prostu spadek, tak, odziedziczenie czegoś. I to jest coś, co bardzo Was też zabezpiecza, tak jak mówię, Was, a nawet jeszcze kolejne pokolenie. <clears throat> Tak więc Wy tutaj w obszarze pracy, w obszarze finansów osiągacie dosłownie wszystko, <laughs> co można było osiągnąć. To macie takie uczucie, że osiągnęliście wszystko, co w tym życiu było Wam dane dostać, jeśli chodzi o finanse. Więc tu bardzo mocno klaruje się jakiś spadek. No bo zaznacza się tu jakby pozycja czegoś, co nie śmielibyście, czy nie oczekiwaliście więcej niż macie, tak? Czyli to jest jakby coś, co nawet przerosło jakieś wasze najśmielsze oczekiwania. To czasami tak się zdarza. Natomiast i tu jest właśnie osiągnięcie dobrobytu, osiągnięcie bogactwa. Nie tylko takiego, że wy macie o tym informację, że to wam przysługuje. Nie, to po prostu staje się dla was dostępne. A więc tu jest już dostęp do mm, tych, czy do tych nieruchomości, czy do tych finansów, do, do tego spadku, który jest wam tutaj, do tego dziedziczenia, którym jesteście objęci. E, moi drodzy, w każdym razie e, poza pieniędzmi jest tu, kochani, ukończenie pewnego przedsięwzięcia, ukończenie pewnego projektu. Także tutaj zawodowo, biznesowo bardzo fajnie kończy się to olbrzymim sukcesem. Pokazana jest i trwałość, i bezpieczeństwo finansowe. To jest tak jakby, to jest tak jakby też, no u niektórych mógłby być jeszcze podział majątku u kogoś, może być jeszcze podział majątku, ale mm, duże bogactwo, duża poprawa sytuacji materialnej, trwałość jakiegoś przedsięwzięcia finansowego i e, No, niektórzy po prostu, tak jak powiedziałam, zdecydują się na zakup jakiejś nieruchomości, ewentualnie zainwestowanie w jakąś nieruchomość. A może, nie wiem, zainwestujecie i będziecie mieć jakieś tam nieruchomości na wynajem na przykład, tak? <clears throat> Nie musicie, jeżeli staliście się na przykład posiadaczem czy właścicielem, czy właścicielką jakiejś nieruchomości, to możecie zostawić, a może po prostu ktoś z Was zdecyduje się na wynajem i będziecie przygotowywać tą nieruchomość pod wynajem na przykład. W każdym razie no to będzie czas, w którym będziecie się tak naprawdę cieszyć wszystkim, co najlepsze pod względem finansowym i zawodowym. I mm, single, single osiem mieczy. Moje drogie single, mm, wy będziecie mieć poczucie zablokowania. To jest tak, jakbyście się trochę sami blokowali. Możliwe, że na kogoś się blokujecie, a możliwe, że kogoś blokujecie. Więc tu jest też takie przejście. Single mają osiem mieczy, związki mają cesarzową. Ja tutaj mm, dosyć widzę sytuację u niektórych z Was taką, że to dziesięć pentakli w obszarze pracy i finansów, w obszarze tego bogactwa, tego dobrobytu, tego zabezpieczenia materialnego na swoje i być może jeszcze przyszłe pokolenia, czy być może otrzymania, uzyskania jakiegoś, jakiejś nieruchomości, to jakby wiele zmienia. I tutaj y, ktoś, kto jest singlem, singlem, singielką, to jest tak, jakbyście się nagle blokowali przed kontaktami, przed spotkaniami, przed randkowaniem, przed poznawaniem nowych ludzi, przed rozwijaniem jakiejś znajomości, na przykład z kimś, z kim jeszcze się nie spotkaliście, tak? I to jest tak, jakbyście wy się blokowali na to, albo nawet zablokowali komunikację. A to jest tak, jakby sytuacja związana ze spadkiem, z dziedziczeniem, z zakupem nieruchomości, z jakimiś dużymi finansami spowodowała waszą zmianę waszej decyzji. I niektórzy nie idą w jakby w to, no właśnie, <clears throat> nie idą w to poznawanie, czy dalej rozwijanie tej znajomości, tylko tutaj będziecie bardziej bazować na osobie lub osobach, które znacie. Czyli na kimś, z kimś już na przykład w relacji byliście, z kim coś już Was łączyło, do kogo macie jakieś uczucia, z kim macie jakieś więzi i Wy się tutaj trochę blokujecie. Taką tworzycie jakby wewnętrzną blokadę, że nie chcecie jakby otwierać się tutaj dalej na te nowe znajomości czy na tą nową osobę. No, u niektórych tak to wygląda. Single po prostu się mm, blokują. To jest takie wewnętrzne zahamowanie i yy, No i tyle w sumie. W, w związkach jest cesarzowa i ta cesarzowa w związkach pokazuje takie trochę przejście właśnie tych singli, które się blokowały na kogoś, na coś nowego, bo wy tu jakby czujecie, to jest takie przejście singla, że ten singiel przestaje być singiel, staje się osobą w relacji związku. To jest tak, jakbyście z powrotem wchodzili do jakiejś relacji związku, czy z powrotem osoba z jakiegoś poprzedniego związku czy relacji była wam dostępna. To jest tak, jakbyście z powrotem połączyli te siły, połączyli yy, poprzez uczucia i więzi, połączyli się ponownie i tu jest uczucie, że teraz już niczego nie brakuje, że jakby tylko do tego szczęścia, zadowolenia brakowało no właśnie tej drugiej osoby, tak? Ale tej drugiej osoby, z którą można żyć, stabi- można budować stabilizację, e, można budować relacje, że teraz jest już stabilnie, teraz już mam wszystko, teraz już czuję, że mam wiedzę, wpływ, władzę, ale też, że mam osobę, właściwą osobę na właściwym miejscu. I teraz się już czuję, jak jakbym miała lub miał wszystko. No, niektórym brakowało tej konkretnej osoby, ale na przeszkodzie najprawdopodobniej stały finanse u kogoś. Finanse albo brak y, możliwości bycia razem. No, na przykład z powodu właśnie, z powodów egzystencjalnych, z powodów y, mieszkaniowych. Tu było brak możliwości, żeby razem mieszkać z jakichś względów, trudno powiedzieć z jakich. Jeżeli ktoś wie, do kogo to jest, czy akurat z kimś to rezonuje, to może będziecie wiedzieć, że teraz nagle już możecie być razem. Ale moi drodzy, <clears throat> abstrahując od tego, bo to może być u kogoś taka sytuacja, a może wcale nie być, to tu jest pokazane małżeństwo. Osoba do małżeństwa, małżeństwo, decydowanie się na małżeństwo, zawarcie małżeństwa, decydowanie się na prokreację, na macierzyństwo. Być może ciąża tu się już pokazuje u niektórych. I tu jest duża dojrzałość, duża płodność, więc jesteście też w czasie sporej płodności, jest szansa na, <laughs> na zapłodnienie, jest szansa na, tak, na ciążę. I um, to gdybyście chcieli, tak? Znaczy no w ogóle jest na to szansa, tu się ciąża pokazuje, <laughs> więc czy chcecie, czy nie chcecie, to może się przytrafić. Jest duża otwartość i duża wrażliwość, kochani, i um, tu jest wcielanie pomysłu w życie. Tu jest ten czas żniw, popatrzcie, tu było oczekiwanie, energia oczekiwania, proszę. To jest tak jakby oczekiwanie na tą osobę. To jest tak jakby byście już zaangażowali, zaangażowaliście się, już wszystko jest dopracowane, przygotowane, zorganizowane. Czekacie tylko, aż ktoś przyjedzie, przypłynie, aż ktoś się wprowadzi. Taka trochę sytuacja, no bo to wy jesteście w energii trójki buław, to wy tu stoicie i, stoicie i na kogoś czekacie. I już kiedy ta osoba do was przybywa, <clears throat> nawet jako singiel tutaj, to już jako osoba tutaj przybywa do was, jesteście już kompletni, jesteście już spójni.
Jesteście już uzupełnieni, tak? I tu już tu jest tworzenie czegoś nowego, tu jest właśnie zbieranie żniw, zbieranie, zbieranie rezultat, tak? Tu jest już rodzina. To jest tak, jakbyście zaczęli tworzyć rodzinę. I tu może być decyzja o, o poszerzeniu, o powiększeniu rodziny. Moi drodzy, i przede wszystkim tu jest tworzenie przytulnego gniazdka, wiecie? To jest też gotowość czyjaś do bycia żoną, do bycia matką. Tu jest gotowość, tu jest szczęście i zadowolenie z życia. Słuchajcie, to jest para, wy stajecie się, czy jesteście parą, bo niektórzy się stają parą, a niektórzy już są parą od jakiegoś czasu, gdzie króluje miłość, szczerość, wzajemne zrozumienie, gdzie stosunek was, wasz do siebie jest bardzo, bardzo ciepły. No, czasami tu jest dominacja bardziej kobiety niż mężczyzny, ale kochani, tutaj jedno i drugie ma świadomość swojej wartości, więc jak najbardziej wszystko jest w porządku. Co dalej? Mamy nieoczekiwaną kartę śmierci. W nieoczekiwaniu mamy śmierć i to, moi kochani, mówi o tym, to mówi o tym, że nieoczekiwanie zachodzi konieczność dokonania pewnych zmian, ale nie tylko. <clears throat> I tu jest nieoczekiwane odrodzenie, odnowienie, radykalny zwrot w waszej sytuacji, niespodziewany, nieoczekiwany zwrot, jakieś nieodwracalne zmiany i przeprowadzka. Tu jest jakaś nawet niespodziewana przeprowadzka, bym powiedziała. No, ktoś niespodziewanie się będzie przeprowadzał. Jest tutaj <clears throat> duża transformacja, przemiana <clears throat> i takie niespodziewane odcięcie się od przeszłości. Wy tutaj zupełnie byście się nie spodziewali, że odetniecie się od jakiejś sytuacji z przeszłości, że zapomnicie o przeszłości, będziecie się odcinać od ludzi z przeszłości i wasze odrodzenie. Zaczynacie wszystko od nowa. No niespodziewane będzie to, tak jakby takie zupełnie nieoczekiwane, że zaczynacie wszystko od nowa, że dojrzewacie psychicznie, że odcinacie się ostatecznie od starych problemów. Tu jest niespodziewane wyzwolenie, a i może nawet wyzdrowienie. Nieoczekiwana nowa perspektywa, kochani. Bardzo fajna sytuacja i tu jest nieoczekiwane zakończenie i nowy początek. Budowanie czegoś od nowa, odradzanie się, etap odrodzania, odradzania, odrodzenia, odradzania i Kochani, tu jest początek nowego życia, nowy początek, nowe życie. I jest to bardzo możliwe, bo mamy w tle tego głupca, a w głupcu zawsze możemy zacząć wszystko od nowa. To jest tak, jakby ktoś zaczynał od nowa jeszcze raz. Tu jest jakiś nowy początek. Nowy początek uczuciowy. Nowy początek uczuciowy. I teraz tak. Nowy początek uczuciowy u osób, które zaczynają jeszcze raz. I to gdzieś tam prowadzi do spełnienia marzeń, do zadowolenia, finalnie do gwiazdy, bratnia dusza. <clears throat> Miłość, bratnia dusza, zakochanie. Może być faktycznie tam ta nadzieja na tą ciążę. Natomiast radą, wynikiem jest rycerz buław, drogie wodniki i wodniczki. Rycerz buław radzi Wam, żebyście w swoim życiu byli otwarci na różnego rodzaju doświadczenia. Takie, które będą spowodowały, że, że będziecie czuli się, że będziecie czuli, że żyjecie, czyli <clears throat> bądźcie otwarci na doświadczenia, które wnoszą do waszego życia wartość dodaną, które was wzbogacają, które was rozwijają, które wznoszą was na wyższy poziom, które dodają wam skrzydeł. To są właśnie takie doświadczenia. Także bądźcie otwarci na nowe pomysły, na osoby, które mają dużo energii, którą chcą spożytkować z wami, dla was, którą chcą was przekazać tą energię. I no to jest jakby takie... Tutaj też radą jest, kochani, więcej pasji, więcej namiętności, więcej ognia, więcej działania. No tutaj dla kogoś wynik pokazuje się przeprowadzka, bo rycerz buław to znowu przeprowadzka. Tu są trzy karty przeprowadzki, trójka buław, tak jakby wy w energii przeprowadzki. Karta śmierci może mówić o nieoczekiwanej przeprowadzce. Rycerz buław finalnie przeprowadzka. Ale tutaj też jest pokazana, poza, oprócz przeprowadzką, kochani, zapomniałam, co chciałam powiedzieć. Moi drodzy, no może to być zmiana domu, może to być przeprowadzka. Finalnie w wyniku tego ktoś tu zmienia dom, ktoś się przeprowadza. Ktoś się wprowadza też, tak? <clears throat> Także moi kochani, Aktywność wszelkiego rodzaju jest tutaj radą. Przemeblowania. Wiecie, no zmiany przemeblowania. Tutaj trzeba coś, no może będzie jakiś remont, ale może faktycznie jakieś przemeblowanie w waszym życiu związane z tą przeprowadzką. Słuchajcie, single, te osoby, które poznają tu kogoś nowego, mm, mają tu jakąś nową sytuację albo wchodzą w jakiś romans czy flirt, to wy tu macie, być może ktoś pójdzie w kierunku jakiejś nowej osoby. To, to jest takie trochę pójście na podbój świata. I takie single zdecydowane na, na podbój czyjegoś serca lub podbój wielu serc. Macie pokazanego głupca, więc tu jest możliwy romans, flirt, flirtowanie, romansowanie, ale takie bez zobowiązań. Wy tutaj nie chcecie zobowiązań i jakby nie idziecie w tym kierunku. I teraz tak. <clears throat> Wejście w jakiś romans lub flirt przysporzy Wam trochę oszczerstw i plotek, więc na to trzeba uważać, bo tu są plotki, oszczerstwa. No tu będzie opowiadanie, będziecie na językach i w związku z tym będzie podjęcie decyzji na logikę, bo nie wiadomo co zrobić, więc trzeba w ciemno podjąć decyzję. Podjęcie decyzji będzie no, o spełnieniu, o korzystaniu z przyjemności, czyli no jak korzystacie, to korzystacie. Spełnienie marzeń, zadowolenie z siebie, korzystanie. No, niektórzy w tej dziewiątce kielichów mogą się pokazywać jako osoba samotna, więc moglibyście wejść w ten romans i zrezygnować. Jest też taka możliwość, a inni pójdą w to dalej, będą brnąć. Będzie to takie jakby indywidualne doświadczenie bez wzajemności, ale będzie spełnienie w, tej, w tym romansie, tak? Że wy będziecie się spełniać. Natomiast, co ciekawe, nie u, każdy, nie u każdego ten romans będzie taki mm, bez zobowiązań, bo będą też sytuacje, w których, w których z tej relacji będzie coś więcej, ale tutaj będzie się jedna strona angażować bardziej od drugiej. No to wiadomo, że tak osoba, która, która, której mniej zależy, ma w tej sytuacji lepiej. Ale widzicie, jest tu nadzieja na spokój, na harmonię. Jest tu nadzieja, kochani, na bratnią duszę, jest tu nadzieja na zakochanie. Więc tu jest możliwe zakochanie. Pomimo tego, że zaczyna się od romansu, flirtu, jest możliwe zakochanie. Więc te, tej też znajomości nowej nie przekreślajcie. Ci, co tutaj do siebie w jakiś tam sposób się łączą siły i razem tworzą relacje, związki, no to tworzą. Ci, którzy są w relacjach, to już było powiedziane. No i też osoby, które były singlem, singielką, blokują się na jakieś nowe kontakty czy rozwijanie dalszej jakiejś znajomości i z powrotem łączą siły z kimś, z kim, z kim już mają uczucie, mają więzi, tylko po prostu mm, brakowało czegoś do pełni szczęścia, tak? Ale tego już nie brakuje. To już zostało otrzymane, uzyskane. Kochani, dbajcie o siebie, buziaczki. Pa, pa.